Iwet, powiedz coś. Co robić? Zaraz się połapię. Domyśli się, kim jestem. Nagle zmieniło się twoje zachowanie, jakbyś stała się inną kobietą. Dlaczego nie spojrzysz mi w oczy? Czemu ukrywasz twarz? Powiedz, chciałaś mi coś powiedzieć. Wyjaśnij, co się dzieje. Nie. Dzięki za pomoc. Podaj, Spirytus. Nie rozumiem, dlaczego Iwet najpierw rzuciła mi diaboliczne spojrzenie. A potem jej twarz stała się bez wyrazu, jak maska. W końcu ogarnął ją strach, a nawet przerażenie. Miałem wrażenie, że to nie Iwet, tylko ktoś inny sztyletowa dama? Ta kobieta to ja. To niemożliwe. Co się stało? Obrzucili je kamieniami. Jeden trafił Olgę w głowę. Jak to możliwe? Ci ludzie nic nie rozumieją, nie wiedzą, co to miłość bliźniego. Purito, nie martw się, Twojej mamie nic nie będzie. Kto to zrobił? Jak to się zaczęło? Pewien chłopak za wiele sobie pozwalał, zaczepił mnie, robiąc nieprzyzwoite propozycje. Spoliczkowałam go, a on zaczął mnie całować. Kto to był? Widywałam go w okolicy. Casilda i jej znajome widziały, co się dzieje, ale stanęły po jego stronie. Wydwałam mu się, lecz wszyscy rzucili się za mną, obrzucając kamieniami. Jeden z nich... Trafił mamę. Kim jest ten drań? Nie wiem. To ten znajomy Kasildy i Ciony? Tak. To Kiko, syn Berty, która sprzedaje tamales. Kto tam? Kto to? To ja, Blanko. Możesz otworzyć? Chwileczkę, przepraszam, zamknęłam na łańcuch. Co tak długo? Rozebrałam się, żeby iść spać. Jesteś spięta. Coś się stało? Słyszałam, że ktoś usiłuje otworzyć drzwi. Zdziwiłam się, że bez pukania. Dzisiaj też chodziłaś po ogrodzie? Niedawno była tu moja mama, ale nie została cię. Dlatego poszłam po klucz, by sprawdzić, czy coś ci się nie stało. Byłam w ogrodzie. I właśnie wróciłaś? Tak. Masz dziwne nawyki. Spacerujesz nocą po ogrodzie. Chciała pani czegoś? Upewnić się, że tu jesteś. A pani matka? Podobno też tutaj była? Tak, ale nie wiem po co. Zapytaj ją jutro. To wszystko. Dobranoc. Dobranoc, co za wścibski facet, powiedz, co tam się dzieje? Bez zmian. Walczą wszyscy troje, dziecko także. Dobrze, że burza mija, ale kto wie, jak długo potrwa ta męka. Na razie. Matko Przenajświętsza. Do kogo dzwonisz? Do Ojca Anselma. To absurd. Zostaw mnie. Zadzwonisz kiedy indziej. Jesteś wzburzona. Ojcze Anselmie? Kto mówi? Cecilia Belarde. Jak się pani miewa? Ojcze, co z Maricuj masz od niej wieści? Nie, dlaczego? Bo ja. Co się dzieje? Ja. chodzi o to, że. Wybacz, ojcze, żona miała koszmar i nie panuje nad sobą. Dlaczego zadzwoniła? To absurd. Nie warto... Chwileczkę. Przepraszam. Śniło mi się, że Mariciu nie żyje. Spróbujmy jeszcze raz. Uciskaj jej brzuch. Delikatnie. Może w końcu urodzi. Delikatnie. Córka była chora albo ranna. Stopniowo gasła, aż zmarła.

Czy tam, gdzie się znajduje, grozi jej niebezpieczeństwo? Czy jej życiu coś zagraża? Ojcze, słyszysz mnie? Tak, słyszę. Maria de Jesus jest zdrowa i nic jej nie zagraża. Odwiedź ją, ojcze, i daj mi znać, jak się czegoś dowiesz. Obiecujesz? Tak, bez obaw. Jeszcze dziś do niej zadzwonię. Dziękuję i przepraszam. Czekam na wieści. Boże, z Marią de Jesus jest niedobrze. W serce matki się nie myli. Matkę z dzieckiem łączą tajemnicze więzy. Jeśli ten sen był ostrzeżeniem, może Mariciu naprawdę grozi śmiertelne niebezpieczeństwo.